Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grega, jest z nami
Laser.
Lajzerk.
PL.
<laughs> I witamy Was w kolejnym odcinku Biedne dzieci grają w LoL'a. Znowu ARAM. Prawda, Lajzerk?
Boże, ile można.
Tak. I znowu...
Czekaj, ja wezmę ten Gunbrace'a, lol, to będzie fajne. I czekaj.
No dobra.
Buty. I jakieś poty.
Chodź, mój chłopczyku.
Patatajam.
<laughs>
Po co iść, skoro można patatajać?
Też może być. O, już tam jest jakiś gangbang, widzę.
Nie wiem, po co oni się biją, skoro są we dwóch.
Nie wiem, bo to debile. No, jeszcze nie trafiłam.
Sivir jest OP.
No. Wiem, że jest OP. Tylko mnie zastanawia, czemu ona mi się ciągle trafia.
Może cię lubi.
Może.
O, możesz być łowcą wiatru tak w ogóle. Jak widzisz te tornado, to wtedy.
Jak to? Da się tak?
No jak widzisz te tornado, to wtedy tarczę dopiero, nie? Przecież ona długo leci strasznie.
A, dobra. <laughs> O to ci chodzi. Będę poskramiaczem żywiołu.
Pewnie, żeś poczekała, no.
Ups.
Ten też jest głupi.
Mylą mi się teraz te guziki, wiesz? Bez przerwy.
Ten Garen, taki YOLO.
Tak właśnie chciałam to powiedzieć.
So much of YOLO in this one.
<clears throat> No nie. Czemu nam się trafia taki noob team?
Dziwne. Nie wiem. Oni tak bardzo YOLO sobie wchodzą. On podchodzi na ten. Im w twarz w ogóle wchodzi, atakuje ich. Ja nie wiem, czemu nie wchodzi ten śmieszny coś.
Jakiś śmieszny coś.
Tangon mi nie wchodzi. O, już wszedł.
Ups.
Czemu mamy taki noob team?
<laughs>
Po powiedzeniu czego padła 3 sekundy później.
Nie, no jak 3 sekundy później, trochę później.
4.
Z 2 minuty.
No niech ci. Najśmieszniejsze jest to, że jedzie nas Garen, który sobie po prostu wchodzi w nas.
No.
Po co on tam stoi w ogóle?
Nie wiem.
A ty tego Eza możesz spróbować.
Nie miałam kół.
O, lol, ja go wziąłem. Uważaj, bo Garen.
Ups.
No whips.
Shit happens.
I... Nopę.
Kucyku, nie nadwyrężaj się.
Moje kopytka płoną.
<laughs>
Jedyny kill, jaki jest w tym teamie, to jest mój, więc wiesz. O, Tangona nie wziąłem, pewnie ich tu nie ma nawet. Nasz tam wziął.
Wstyd i hańba.
Nie przyznajemy się do ciebie.
No wiesz co.
Lel. O, dobra, przyznaję się, bo ładnie go trafiłaś.
So close. So close. Nope, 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 nope.
Nopę, nopę, nopę.
No. Wiesz co, tak beze mnie.
Bałem się, żeby on cię nie skrzywdził.
Ta troska o mnie.
Tego pana tutaj, albo tego pana tutaj.
Myślałam, że ja dostanę bana. Nie, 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 nie.
Nie, dobra.
O, o.
Ochronię cię swoim ciałem. O, giniesz.
O. Akurat chciałam iść po krzyżyk. Kochany, kurde, krzyżyk.
<laughs> Nie widziałaś tego.
<laughs> Nie, nie wiem, co zrobiłeś?
Nie, nic.
Gdzie ty tam miałeś trupa swojego?
I czemu jest wykłady? Lol.
A, wbiłeś pod wieżę. Okej.
Tak.
<laughs>
Bogatemu wszystko wolno.
To twój koń jest bogaty?
No trochę. Ten amulecik na kasę mogłeś sobie kupić, śmieszny.
Zaraz kupię.
Tak byś nie farmiła minionów, to byś dostawała kasę. Nawet. A ty nie wbijaj tak, bo wiesz. Ale...
Lubię.
Ja też, no ale... <laughs> Widziałaś, jak bardzo lubię.
<laughs> I zauważyłam.
Uhu!
Iha!
O, w końcu.
No.
I need kills.
Auć. Ja spaprałem to ulti najbardziej jak tylko mogłem w sumie, ale...
Nie, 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 nie. Krzyżyk, krzyżyk, no krzyżyk.
No krzyżyk for you.
<laughs>
I a... Won od mojej koleżanki. Dobra.
10 HP hero.
No ba. Wiesz, że Hero ma w sobie z literkę H oraz R. To jest zboczone słowo.
No.
Czemu umrzyłaś?
Bo rzucił we mnie kochanym, kurde, kochaną rakietą. Życia.
Przez RZ?
Jest.
Dobra.
Kryta czy prędkość ataku?
Nie wiem, nie gram Sivir. Damage kryta, dawaj.
Wziąłem już prędkość ataku.
No wiesz, co, nie tak się uczyłem.
A, miałam kupić tamto. Co ja miałam kupić? Kazałeś mi coś kupić, nie pamiętam co.
Amulet na kasę.
<clears throat>
Bo wiesz, jak miniony giną, to ty dostajesz za to pieniążek.
A, okej.
Tylko przyszła, dostała killa.
<laughs> Moja gra Sivir jest OP.
Widzę. No, nie mogę ten go nałożyć. Nawet. Te kółko jakiego leci teraz tak długo. No teraz tarczkę włączyłaś.
No trochę na ten.
No w sumie. A w sumie tak dobrze, bo on rakietę użył. I nie wiem po co tej latarni używa. Bo on... O... Koki.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Garen. Jak oni się wbijają pod tą wieżę jak głupi.
Sojusznik pokonany.
O.
Zostałeś pokonany.
Amulet na kasę mówisz?
Dwa trupy na koncie wroga.
No. Moneta. Taka mała.
A, dobra.
Amulet coin.
A potem medalion Nomada?
No no jak nie wiem. No.
Trochę pieniędzy wpadnie. Wow, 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 wow. Jeszcze ulta dostałam.
No nie wierzę, że ja to przeżyję. Naprawdę.
Zniszczono twoją wieżę.
Upsi.
No chyba sobie jaja robicie. No, no, no.
Zostałeś pokonany.
Jest, jest, jest.
Pepsi.
O, mam 5 FPS-ów na krzyż.
<laughs> Czemu?
Nie widzę, co się dzieje. Czasem mi tak łapie.
Przeciwnik pokonany.
Nie mogę się tam wbić nawet, bo nie, poklatkowo mi widzę w ogóle.
Sojusznik pokonany.
No nie.
Seryjnym zabójcą.
Czemu nie wbiłeś wcześniej?
Bo nie widziałem, co się dzieje generalnie.
Znowu?
Nadal nie widzę.
Ojej.
Ale przynajmniej sfarmiłem trochę minionów.
Został seryjnym zabójcą.
<laughs>
Jakie kamery nie mogę przesunąć. Nie wiem dlaczego, mam 30 FPS-ów, a jakoś tak wolno działa. Shit happens.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
Co ja tak giniesz często?
Nie wiem. Bo wy sobie oczywiście stoicie z tyłu.
Ja to padłem tam, więc wiesz, dopiero sobie biegłem. 18 sekund ulti. 10.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Jestem zawiedziona, Tanasu.
Wróg sieje spustoszenie. Przeciwnik pokonany.
Nice. I teraz wieżę opły.
Jest.
Jest my lodo.
<laughs> Chciałam to powiedzieć. Ja tak mówiłam, nie będę aż takim tardą.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Wpadaj.
<laughs>
Ja to specjalnie dla ciebie ci czasem ile mi w ogóle.
I appreciate this.
Sojusznik pokonany.
O, odsuń się.
Help.
Trying.
O!
O.
Niedobry.
Baka S. Baka S Senpai. S Senpai, why are you so baka? Uhu! Ogień!
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie, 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 nie.
Trochę
Kurde.
padłaś od supporta.
Czekałam na głupie kół, żeby zabić tego... O!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Piękne, po prostu kurde, piękne. Wyrządź mu krzywdę.
I'm trying. I'm trying so hard.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Trochę mi nie idzie.
Widzę.
Za dużo tego wszystkiego tam było. Slowy, stuny, podrzucenia.
Nie, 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 nie.
Przeciwnik pokonany.
Ja to mam 3100 życia, więc wiesz. To są twoje 1500 niecałe.
Oj, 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 oj.
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Ja to nie wiem, co się dzieje.
<laughs>
Coś się zabija, coś się nie zabija, mapę mam ten, zlokowanej kamery nawet nie mogę włączyć.
Serio?
Dziwne rzeczy.
Twoja drużyna zniszczyła
A, jeszcze to wygramy. Użyłbym ulta, gdyby nie to, że mi szkoda.
No, no.
Przeciwnik pokonany.
Ty to uważaj.
Oj tam, bo ja się przejmuję.
No w sumie
No widzisz, nawet jeszcze mi nie trafił. A chciał.
tańczysz pomiędzy tymi skillami, you can dance.
<laughs>
Atakuj, to trochę ci się zlifestealuje. Idź po plusika albo something, a nie kasetny już weźmie. Widzę to w jego oczach.
Tylko że jego oczu nie widzisz.
Nieprawda, wi oczów.
I can see your eyes.
Widzę twój lód.
<laughs>
O.
Gangbang. Nie, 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 nie spierdol mi tutaj, kolega. O!
Dwa trupy. Seryjny zabójca.
Ale lag. Nie, nie, nie. Idziemy się zabić, żeby kupić rzeczy?
Nie, to głupie by było.
<laughs> Też tak uważam, że to było głupie.
<laughs> A ty zginąłeś od takiego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wiesz co, mogliśmy to w sumie skończyć tą grę.
O to chodzi właśnie, żeby przedłużyć jak najbardziej.
Dobrze nam się gra, więc czemu by to przerywać, tak?
No właśnie. Szczególnie, że gra trwa tylko niecałe 20 minut. Co to ma być?
No,
Oni też specjalnie umarli, czy mi się wydaje?
tak, zrobili wszyscy to samo, co my. I teraz przegramy, to was puszują, zanim my wstaniemy.
O, widzisz, my już jesteśmy.
Ja miałem kupić jakiś damage w końcu. A, Trinity. A nie, lodową łapkę, dobra. Tak.
Nine, nine. Kurde.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ty, oni to jeszcze teraz przegramy. Plot twist, we lost.
<laughs> Nie no, co ty.
A czemu ten kasetnik jest na końcu samym tam aż? I czemu my wszyscy teraz padamy jak debile?
<laughs> Bo ich zcheatowaliśmy.
Ej, my musimy pójść razem i to wygrać ostatni raz, bo to było trochę ujemne z naszej strony.
No.
Ale to twoja wina, ty mnie podkusiłeś, żeby tam pójść i się zabić.
<laughs> Ale ty poszedłeś. Ale to ty poszedłeś.
Kazałaś mi.
Tylko powiedziałam tak, a może pójdziemy? A ty się zdecydowałeś.
Nie przyznam się.
Szkoda, że nie ma żadnego Teemo na aramie.
No, a mi się raz jakoś często trafiał, jak z tobą grałem. Zostaw moją koleżankę.
Co?
Nie, zostaw moją koleżankę. Jak bohater. O, uciekaj, bo ten plan chce ten chyba twojej dupy.
Dopiero zauważyłeś?
O. Wracaj, we need you.
I'm coming.
Zboczeniec.
Czemu?
Bo ty tutaj nieważne.
<laughs>
<laughs>
O, widzisz, daliście sobie radę.
Dwa trupy. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Chodź tu, S. My też cię kochamy. Tak cię dostanę.
Daj mi 3 sekundy.
O!
O.
O!
Unicestwieni.
Trochę za blisko podeszło.
Pokonany.
Co ty?
<laughs>
Zwycięstwo!
Jej, wygraliśmy.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym.
See you.